Hej, witajcie w moim prowizorycznym barze, w którym pokazuję Wam, jak w prosty sposób przyrządzić koktajl w domu. Dziś zrobimy shot niebieskie kamikadze. Do tego drinka będziemy potrzebować wódki, blue curacao oraz świeżo wyciskanego soku z limonki lub z cytryny. Ja używam soku z limonki. Oprócz tego będziemy potrzebować shaker, jigger albo jakakolwiek inna miarka, podwójny strainer, lód, no i oczywiście nasze szoty. Niebieskie kamikadze zazwyczaj serwuje się w 4 kieliszkach i polega to na tym, że musicie szybko wypić wszystkie 4. Wszystko jest bardzo proste, tak więc do szklanicy barmańskiej po kolei wlejemy wszystkie te składniki. Zaczniemy od wódki, więc 50 ml wódki. Dokładnie taką samą ilość blue curacao, czyli 50. I taką samą ilość soku z limonki albo z cytryny, czyli znowu 50. Jak już to mamy, tradycyjnie wypełniamy szklanicę lodem. I szejkujemy, żeby ochłodzić cały ten drink. Fajnie również jakby wasze szoty na przykład zostawić na jakiś czas w zamrażalce, tak żeby były bardzo schłodzone. Otwieramy. I teraz ja używam podwójnego sitka, dlatego że nie lubię, jak mam kawałki lodu w swoim szocie. Super, super wyszło, bardzo pełniutkie, kolor taki imprezowy. Voila, niebieskie kamikadze gotowe. Na zdrowie!